We Lwowie po raz jedenasty odbył się konkurs artystyczny Indeks imienia Mariusza Kazany. Ideą konkursu jest wspieranie młodych ukraińskich artystów. Jego zwycięzcy będą mogli odbyć staż w polskich uczelniach. Absolwentka Akademii Sztuk Pięknych we Lwowie, artystka graficzka Nadija Ugorczuk została laureatką tegorocznej jedenastej edycji konkursu graficznego Indeks imienia Mariusza Kazany.
Це одна з шести робіт, які я подала на конкурс, її звати її «Дім».
Jest to jedna z sześciu prac, które podawałam na konkurs, zatytułowałam ją Dom.
Це сцена з твору Тигролови.
Jest to scena z utworu Tygrołowy Iwana Bahrianego, gdzie główny bohater śni, że znowu jest na Ukrainie w domu ojcowskim.
І вона зображає сцену, де головний герой, коли проснувся, він подумав, що він попав знову в Україну, в рідний дім.
Ale okazało się, że byli to tacy sami wysiedleni Ukraińcy, deportowani daleko na wschód Rosji.
А це насправді були такі самі виселені українці, яких депортували на далекий схід Росії. Ну, я так зобразила.
Najbardziej cieszę się z tego, że będę miała możliwość odbycia stażu w Polsce.
Ну, найбільше тішуся з того, що є можливість стажування в Польщі. Це буде дуже класний досвід, я вважаю.
Spodziewam się na otrzymanie dobrego doświadczenia.
Ну, і піду.
Konkurs zorganizowały Fundacja imienia Mariusza Kazany i Konsulat Generalny R P we Lwowie. Jego celem jest promocja współczesnej polskiej sztuki, zwłaszcza grafiki.
Pomimo trwającej wojny udało się również w tym roku, jak i w ubiegłym, zorganizować konkurs dzięki ogromnym staraniom Konsulatu Polskiego we Lwowie, dzięki zaangażowaniu, ogromnemu zaangażowaniu studentów i profesorów Lwowskiej Narodowej Akademii Sztuki, ten konkurs doszedł do skutku. To niezwykłe wydarzenie nie tylko dla fundacji, ale również dla uczelni partnerskich z Polski, Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa, Wrocławia i Warszawy. Niezwykły dlatego, że odbywa się w czasie tak trudnym dla Ukrainy i dla nas wszystkich uczestniczących w tym konkursie stał się symbolem poparcia dla walczącej Ukrainy, stał się symbolem naszego sprzeciwu wobec barbarzyństwa Rosji, wobec agresji Rosji na Ukrainę.
W ramach projektu w Muzeum Narodowym została zaprezentowana wystawa profesora Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie Krzysztofa Tomalskiego pod tytułem Stan Nieważkości. Wśród prac znalazły się obrazy pod tytułem Lilia dla Ukrainy.
Inspiracją do, do tej serii była no oczywiście wojna, która wybuchła dość niespodziewanie, oraz pewna obserwacja z natury, która w moim ogrodzie w Krakowie e, zachowała się z lata uschła lilia, która tak bardzo mi się skojarzyła z tym dramatem, który gdzieś się no, tak niespodziewanie ujawnił, że postanowiłem ją narysować i, i z kolei rysować jej przepotwarzenia w, W chwili, gdy wojna ustanie. Ale wojna nie ustaje, więc ja rysuję, rys-, narysowałem już pięć lilii, które obrastają kwiatami, jakby wbrew naturze, no bo wiadomo, że natura jest taka, że najpierw kwitnie coś, a później zamiera, a tutaj mamy do czynienia z martwą lilią, która chce ożyć. I ona któregoś dnia ożyje, mam nadzieję, zamieni się w bardzo kolorowy, e, obraz, no, tego pięknego, symbolicznego kwiatu.
Patron konkursu Mariusz Kazana to były dyrektor Protokołu Dyplomatycznego Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, a zarazem miłośnik sztuki i założyciel Galerii u Dyplomatów. Zginął dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w katastrofie pod Smoleńskiem.